Siemano ziomale, z tej strony kacperbanat12 i widzimy się w filmiku w horrorze Outlast. Tak, włączymy sobie nowa gra. Więc najpierw przeczytamy. Outlast zawiera sceny przemocy, erotyzm oraz wulgaryzmy. Baw się dobrze, wciela się w postać <clears throat> Melisa Obscura, czy jakoś tak, dziennikarza śledczego, którego ambicją jest osobista podróż do piekła na ziemi. Będąc zawsze skłonnym do podejmowania ryzyka, jakie wynika z badania <laughs> spraw, za które żaden inny reporter nie odważyłby się zabrać. Odkryjesz mroczny sekret, dobra, HWDP. Przepraszam, że się tak śmieję, ale mój brat jest za mną. Leży na łóżku i się nabija. Powiedział, że mi przeszkadza. Mi przeszkadza właśnie, nie chcę przeszkadza. Kamera dobrze jest, wszystko dobrze tu. Będę tu patrzał chwilę. Nocko się zrobi, czekajcie. Dobra, wszystko. <clears throat> Wszystko jest. Dobra, na pewno się ładowało. Jeszcze się nie ładowało. Ja pierdzielę.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for the livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend's seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
O, słyszę już dźwięki. Niedobrze, dobra, jedziemy z autem.
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Jedziemy się. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Miałem nagrać Outlasta bez kamerki, ale jakoś się udało i z kamerką.
Seems the Arapaho Park Service will be spraying for an infestation of box elder bugs. But do keep all pets and children indoors between the hours of 10 and 3 in the AM.
Nie wiem, czy tam się będzie tak zacinało, jak będę się tam mówił i się będzie, no będę się ruszał, się bał. Nie wiem, czy będzie się nieraz zacinała. <clears throat> Nie wiem, jeszcze nie nagrałem z kamerką. Także, więc się teraz boimy. Jak wysiądziemy z auta, to zrobimy króciutką przerwę. Właśnie dojechaliśmy. Dobra, już dojechaliśmy, już widzimy to. Przepraszam. Dobra, parku tu ziomuś. O, dobra. Co tam mamy? Dobra, lampkę, wow, zapalili lampkę, dobra. Mamy, jeb. No, bierz to. Dobra, Spoko, spoko, 2 tygodnie temu.
Dobra, bateria, kamerka. Ja nie wiem, dobra. Jak to się robi? Aha. Tak. Tak. Aha, dobra. Dobra, teraz zaraz usiądziemy i zobaczymy, <clears throat> jak to zrobić. No, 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 szybko, szybko. Dobra. Dobra, sprawdzę zakład psychiatryczny, co? Dobra, się tak robi, F chyba się ma, dobra. To zrobimy króciutką przerwę. Widzimy się po króciutkiej przerwie. <clears throat> Dobra. Zadanie: sprawdź zakład psychiatryczny Mount Save. Notatki nie ma. Dokumenty. Informator. A chyba to, no, czytaliśmy, dobra. Dobra, idziemy. Dobra. Tu oś myszki jest taka dziwna, że zaraz ją zrobimy. Czułość myszki, tak jak myślałem, to weźmiemy sobie. No tak. Okej. O, chyba lepiej mi się zdaje. No, lepiej. No, to się tak nie da przeskakiwać. Dobra. Otwórz szybko, otwórz drzwi. Aby otworzyć, powoli otworzyć. No to. O. Dobra. Dobra, nagrywamy na YouTube. Jaki dureń. Nagrywamy na YouTube. Tu są jakieś wojskowe auta. Lewy shift, to już wiem. Jeb, jeb, jeb. Dobra, nie da się. To na pewno się nie da. Mount Mass Asylum. Czemu ja muszę tam iść? Tu się odbija wszystko. Aha, dobra. Krzysztof, Jerzyna jest chyba Cezar, dobra. Fucking shit. Chyba tu się idzie. Mój brat to grał, więc wiem o co. Wiem, że trzeba jeszcze chyba po tym kamerku i dalej nie wiem, gdzie chcę iść. Zapisywanie. Dobra, to możemy kończyć. Kamera jest włączona, możesz przybliżyć, oddalić, wybrać za pomocą. Dobra.
Podobno to jest straszne. O, ale mi się należyła. Jeb, jeb. Ja się boję. Dobra. Weź. Się schowaj. Nie ja w ogóle tam chcę iść. Dobrze, Jezu. Chyba wiem. O. Ale lepiej. No na co czekasz? No to chce się bić? No nie, to tam chcę iść. <clears throat> Dobra, idę. O, dobra. Dobra. Czy kogoś to słyszę, ale spoko. Dobra. O, to na pewno może jeszcze tam mam iść. No, super. Mogę pod jednym warunkiem tam iść. Przebiegnąć. Zamkniętymi oczami. Nie widziałem tego. Dobra. O, to nie da się otworzyć. Wiecie, co jest najgorsze? <clears throat> Przepraszam. Wiecie, co jest najgorsze? Odwrócić się do siebie. Ja nie zwracam się. Dobra.
Mogę wyjść? Mogę. <clears throat> No, to ziomeczki. Mogę wam powiedzieć tyle. Ja mam taką w sobie taką coś, że zobaczę coś, to jakaś mi histeria się <clears throat> włącza i mam jakieś takie coś. Dobra. A jeszcze tu wejdziemy. Zobaczymy się. Co tu jest? Aha, to wiem, gdzie się znajduje. Wiem tyle. Dobra. Ziomeczki, w tym odcinku penis. Z kolą dodatkowo. O lol. Mhm. To myjemy ręce. Siusiaka. Chcę zobaczyć, czy ja mam. Może mi wycięli. Ja spałem. Nie, mam. Dobra. Dobra, do kosza się chowamy. Dobra. No to ziomeczki. Mam nadzieję, że filmik króciutki, tak wiem. Króciutki. Tak, wiem, drugi raz to mówię. No to nic nie zostaje jak zakończyć filmik. No to subskrybujcie, łapki w górę, się z wami żegnam. Na razie i cześć.